Cześć widzowie. Jako że wbiliśmy już 70 subów, to lecimy teraz po 100. A na 100 subskrypcji. Może ktoś wygra admina gdzieś, albo może granie ze mną. Nie wiem, zależy ile wbijecie. I dziękuję wam za tyle subów. Naprawdę. Dziękuję. No i ten, no. Widzowie, ja nie mogę uwierzyć, że przed chwilą, co nie? Ja teraz to nagrywam, jest godzina chyba 10 którejś. O 9 nagrałem film chyba, gdzie były 63 subskrypcje. A teraz mamy 75, coś tego typu. To tak, jak tak będziecie zasuwać, no to ten. To ja może będę częściej nagrywał. Bo ja jestem chory, ale i tak dla was nagrywam. I widzowie, mi ten, zostawiajcie trochę więcej lajków, że teraz zapraszam udostęp, dajcie suba. Po pierwsze dajcie suba, klasyk. I no i ześlijcie to wszystkim film, ten film, żeby dali ten, wszyscy na nim suba. Obowiązkowe. Łapka w górę, łapka w górę obowiązkowo. A jeżeli chcecie mieć ten powiadomienie o filmach, to dzwoneczek. I widzowie, na razie. I pa, pa. Widzimy się w następnym specjalu na 100 subów. To nie specjal, tylko takie opowiadanka. Więc teraz, no. Tak tylko chciałem wam podziękować. Pa, pa.